Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral_Gra, i witam was w kolejnym odcinku z gry Portal 2. I jesteśmy tutaj, gdzie skończyliśmy ostatnio. Tam są te tłoki, przez które przebiegłem. I teraz tak. Tam jest chyba wyjście. Długo o tym myślałem. Co tu trzeba zrobić? Niestety... Znaczy się, długo myślałem. No myślałem przed, jakby to powiedzieć, przed odcinkiem, przed nagrywaniem odcinka myślałem o tym. Tu nigdzie nie można uruchomić żadnego. Tam żeśmy byli chyba w tamtym pokoju, tak. Tam jest ściana. Szczerze powiedziawszy, tam nie można dać portalu. Ale portal można dać na przykład tutaj. Ale co mi to daje? W sumie to nic. Portal można dać tam na ścianie. Mi się wydaje, że musimy chyba skoczyć. Jest! Dobra, udało się, tylko że... Właśnie. Właśnie. Aha, czekajcie, tam jest exit. Czyli co? Czyli ja byłem już w wyjściu. Okej, spoko. My new boss is a robot. Czyli mój nowy szef jest robotem.
O!
Kill it! It's evil. It flew off.
To odleciał.
For him. All right, back to thinking.
Okej, wracamy do myślenia. Spoko, GLaDOS. Dobra. Powiedzmy, że tak by miało to wyglądać. Tylko że tam... Teraz pytanie jest tak. Chyba tam muszę dojść. Tam mi się wydaje, że tam będzie ta winda. Tylko że gdybym nawet przeszedł tam, to co by mi to dało? W sumie... Aha, tam też możemy otworzyć niżej. Dobra, tego nie możemy otworzyć. Tam też jest jakieś wejście. Tylko, że czekajcie, ja nie mogę stąd... Chyba dobrze wycelowałem. Tak jest. Gamma. Pump Station. Okej, ale co mi to dało, że zeszłem niżej? Mi się wydaje, że ja muszę iść w górę bardziej. Dobra, mogę wycelować tam i mogę wycelować tam. Okej, wróciłem do punktu wyjścia. Jak to wygląda tam? Aha. Nie, chyba źle wycelowałem. Więc musiałbym wycelować...
Mi się wydaje, że to mnie musi jakoś wybić. Tylko jak? Tu mam tylko tą ścianę i tą ścianę. Gdybym wycelował gdzieś tak. Dobra, widzę schody. Czyli to jest niebezpieczne. A tu? Nie. Co tu jest w ogóle? Dobra, coś tam widzimy, ale... No mógłbym w sumie spaść na dół, ale... No czego ja w ogóle potrzebuję? Ja potrzebuję, mi się wydaje, rozpędu, żeby tam dolecieć. Tylko, że tak, tutaj żaden żel nie kapie. Wiecie co, chyba wiem. Gdybym się tak rozpędził tam i wyleciałbym tędy, może bym doskoczył tam. No tu mam w sumie żel przyspieszający, więc będę miał prędkość. Okej, przygotujmy się do tego. Dobra.
Welcome to the Enrichment Center. Since making test participation mandatory for all employees, the quality of our test subjects has risen dramatically. Employee retention, however, has not. As a result, you may have heard we're going to phase out human testing. There's still a few things left to wrap up, though. The bean counters told me we literally could not afford to buy $7 worth of moon rocks, much less 70 million. Bought them anyway. Ground them up, mixed them into a gel. And guess what? Ground up moon rocks are pure poison. I am deathly ill. Still, it turns out they're a great portal conductor. So now, we're going to see if jumping in and out of these new portals can somehow leach the lunar poison out of a man's bloodstream. When life gives you lemons, make lemonade. Let's all stay positive and do some science. That said, I would really appreciate it if you could test as fast as possible. Caroline, please bring me more pain pills.
No dobra. Gościu coś tam pieprzy o tych jakichś portalach, o jakichś skałach księżycowych z Mielody i tak dalej. Dobra, przeszliśmy tutaj, gdzieśmy mieli przejść chyba, tak mi się zdaje. Co my tu mamy? Dobra, tu są jakieś drzwi. To nie działa. Tu jest ciemno jak jasny gwint, nic nie widać. Czekajcie, bo ja se tak od razu myślę, że jak ja tam zeskoczę, ale w sumie mam, no nie, mam portal tam. Ale to nie, i tak będę mógł wrócić, więc na razie zostawię sobie tam te portale, bo niebieski jest tam, a pomarańczowy jest tam, ok. Więc musiałbym pomarańczowego użyć. Test Subject Waiting Arena. A jak się dostać tam do tego pomieszczenia? Tutaj stąd innej drogi nie ma, bo jest tylko jedno wejście. Watch your step. Uważaj na swoje kroki. Bodajże takie jest przetłumaczenie. Dobra, widzę dwoje drzwi. Jedne są tu. I tu widzę jakiś przycisk dziwny, którego jeszcze nie chcę włączać. Robots don't sleep. A to już widzieliśmy, że jej szef to jest robot. Tu jest tak samo ciemne pomieszczenie.
To wygląda mi trochę jak jakaś poczekalnia. Czyżbym musiał wcisnąć ten guzik, żeby tutaj wyjść? Nie wiem. Ale szczerze, no chyba musimy to sprawdzić, bo nie widzę innego wyjścia. Czekajcie, coś mi dało do myślenia to zdjęcie. Kostka? Ale tu nie ma mechanizmu, który by zrzucał kostkę chyba. Test subject waiting area. Aha, no to dobrze mówiłem, że to poczekalnia dla testujących. Wait for Adenat. Aha. Dobra. Chyba wychodzi na to, że trzeba będzie włączyć ten przycisk, żeby przejść dalej. Aperture Science. Let's work together. Pracujmy razem. Dobra, wiecie co? Zaryzykuję. I to jest jakoś... Nie, to... Szczerze myślałem, że to może być jakaś czasówka czy coś, dobiegnięcie. Dobra. Dobra, jakieś alergiczne. Dobra, okej. I tak gówno z tego zrozumiałem, ale mniejsza z tym. No to cóż. Wychodzi na to, że przeszliśmy, jedziemy dalej. A ta winda strasznie jakoś daleko jedzie. O! Gdzie my jesteśmy znowu? Czekajcie, a to było do... Ten płyn? Ten płyn nie był czasem do zmywania? Aha, tak, on chyba spowalniał.
Tak mi się zdaje, że on chyba spowalniał. Dobra, tu mamy jakąś wieżę, ale tego nie będziemy na pewno z tego korzystać. O, dobra, jest exit. Można tam gdzieś portal? Nie można. To by było za łatwe, gdyby można było portal tam umieścić. Mogę co prawda zeskoczyć tutaj i stąd musiałbym się gdzieś wydostać. Tylko pytanie, gdzie i jak? Szczerze powiedziawszy, ja tutaj w ogóle nie widzę białych ścian. Dobra, trochę mnie obmyło, ale nie widzę żadnych... Nie, szczerze powiedziawszy, to nie wiem, do czego to służy, dziadostwo, ale ja już widzę, że jestem trochę w kropce. Niepotrzebnie tu chyba zeskakiwałem. Tego nie mogę ruszyć. Tego nie mogę otworzyć. Tego też nie. Tu jest jakaś kładka. Niestety. Wiecie, co wam powiem? Troszeczkę są chyba jaja. A gdybym załaduj ostatni stan gry. No i zapisz. Na razie może nie będę załadowywał. Tam jest exit, to już wiem. Szukam po prostu. Wiecie co, to mi dało do myślenia. Właśnie.
Dobra. Okej. Dobra, udało się jakoś wyjść. Czyli ja przyszłem z tamtej strony. Tu jest zejście. Co tu jest w ogóle dookoła? W sumie nie widzę nic ciekawego. Coś mi się zdaje, że to będzie bardzo długa zabawa. Okej, to sobie będzie chlapało tam. To se chlapnie tu. Nie. Tutaj nie. Jak to zrobić, żeby to... Dobra, leci teraz tam. A gdybym ustawił portal... Aha, okej. A gdybym ustawił portal tak... Czyli można powiedzieć, że to jest takie...
Spoko, ale no to nie jest to, co oczekiwałem. Znaczy się w sumie... A może to jest to, co oczekiwałem, bo może teraz pasowałoby mi się jakoś wybić. Ale pytanie jest, jak to zrobić? No musiałbym być gdzieś... Czekajcie. Przejdziemy sobie tu. Aha, i tu nie ma żadnych schodów. Myśmy wyszli stąd. I poszliśmy tędy i tutaj żeśmy skończyli. No dobra, spoko to jest opcja. Dobra, możemy zamienić na przykład portal tu. Jak będę wylatywał z niebieskiego i będę wylatywał tutaj w powietrze, to musiałbym tutaj gdzieś kliknąć. Dobra, spróbujmy zrobić to. Czekajcie, to jest tak, pasowałoby mi... Nie, źle. Czyli muszę mieć tam niebieski. I teraz... Tylko, że mnie to kurde cały czas przemienia. Nie tak. Ajajajajajaj.
Wiecie co? Ja sobie odpuszczę, bo już jest późno, ale myślę, że do tego wrócimy w kolejnym odcinku, bo to jest bardzo fajna zagadka logiczna z tymi portalami. Już chyba wiem, o co chodzi, że trzeba coś pomalować i jakoś zrobić tak, żeby się wybić i doskoczyć najwyżej tam. Bo stamtąd już jest przejście. I myślę, że ta platforma jest bardzo potrzebna. I wiecie, co mi się zdaje, że tutaj chyba nawet wiem, co zrobić. Musiałbym zrobić tak. <clears throat> Tu damy niebieskie. Dobra, to, że tam se leci, to niech se leci. Dobra, trochę może nie po mojej myśli. Ajajajajaj. Nie spadnij. Dobra, jestem u samej góry. I stąd... W sumie nie wiem, czy stąd, czy stąd. Ale... 0202 jest bardzo fajne miejsce, gdzie mógłbym wycelować na przykład tak. Mam nadzieję, że się uda i że trafię od razu.
All right, I've been thinking.
Okej.
When life gives you lemons, don't make lemonade. Make life take the lemons back. Get mad! I don't want your damn lemons! What am I supposed to do with these? Demand to see life's manager. Make life rue the day it thought it could give Cave Johnson lemons. Do you know who I am? I'm the man who's gonna burn your house down with the lemon. I'm gonna get my engineers to invent a combustible lemon that burns your house down.
Finding people. He says what we're all thinking.
The point is, if we can store music on a compact disc, why can't we store a man's intelligence and personality on one? So I have the engineers figuring that out now. Brain mapping, artificial intelligence. We should have been working on it 30 years ago. And I will say this, and I'm going to say it on tape so everybody hears it 100 times a day. If I die before you people can pour me into a computer, I want Carolyn to run this place. Now, she'll argue. She'll say she can't. She's modest like that, but you make her. No, put her in my computer. I don't care. All right, test's over. You can head on back to your desk.
Goodbye, sir.
Okej, czyli koniec testu, przeszliśmy. A już miałem się poddać, sobie myślę, kurczę no. I w końcu potem sobie pomyślałem o tych dwóch filarach, przecież można je użyć. Okej, to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Pozdrawiam z Podhala. Trzymajcie się. Cześć.